Witaj, droga duszo. Dzisiaj, w tej właśnie chwili, otula cię obecność światła, delikatna i przyjazna wibracja, która szepcze prosto do twojego serca. Nie jesteś sam. Jesteśmy tutaj. To wyjątkowa, pilna i głęboko duchowa wiadomość wysłana bezpośrednio do ciebie przez anioły. To nie przypadek, że zostałeś tu poprowadzony. To nie przypadek, że ta wiadomość do ciebie dotarła. Przynosi ona boskie wezwanie, objawienie, które musisz zrozumieć dzisiaj, ponieważ duchowy czas nadszedł teraz. Poczuj się otulony tą energią, jakby niewidzialna, świetlista dłoń delikatnie dotknęła twojego ramienia. Oddychaj głęboko. Pozwól sobie otworzyć swoje serce. Anioły chcą do ciebie przemówić nie twoim zewnętrznym wyglądem, ale twoją istotą. Znają twój ból, twoje wątpliwości, trudne ścieżki, którymi podążałeś w milczeniu, wybory, które prześladowały cię dzień po dniu, a co najważniejsze, znają decyzję, która ciąży na twojej duszy w tej chwili. To przesłanie nie jest po to, by je tylko usłyszeć, ma być odczute, wchłonięte i przekształcone w jasność, odwagę i kierunek. Nie bój się tego, co cię czeka. To, co ma zostać ujawnione, nie ma na celu wywierania na ciebie presji, lecz uwolnienia cię. Aniołowie mówią ci, nadszedł czas wyboru. Czas czekania minął. Decyzji, którą trzeba podjąć, nie można już odkładać. Ale nie jesteś sam. Będziemy z tobą kroczyć. W boskim planie wszystko ma swój święty czas. Są chwile oczekiwania, refleksji, ciszy. Ale są też chwile, kiedy niebo wzywa nas do działania. I dziś, droga duszo, nadszedł jeden z takich momentów. Energia wszechświata ustawia się tak, abyś mógł podjąć decyzję, która może zmienić bieg twojego życia. Ta decyzja może wydawać się drobna z zewnątrz, wybór zawodowy, krok w związku, tak lub nie, które cię dręczy. Ale aniołowie ujawniają, ta decyzja jest o wiele ważniejsza, niż się wydaje. Ma duchowe korzenie. Zostało to zapisane w kontrakcie twojej duszy. Oznacza początek nowego cyklu, który jest gotowy do rozpoczęcia, ale zależy to od twojego ruchu. Ile nieprzespanych nocy znosiłeś, bojąc się podjąć złą decyzję?
Ile razy milczałeś w obliczu życia, czekając na wyraźny znak, który zdawał się nigdy nie nadejść? Cóż, dzisiaj ten znak nadszedł. Jest przed tobą. To ta wiadomość. Czujesz w sercu, że coś się zmieni. Jest duchowy niepokój, rodzaj wewnętrznej naglącej potrzeby, której nie da się uciszyć. To twoja dusza cię woła. To niebo delikatnie popycha cię naprzód, ponieważ nadszedł czas, by działać z wiarą. Aniołowie zapewniają cię, ta decyzja jest konieczna, aby światło mogło nadal płynąć w twoim życiu. I chociaż strach próbuje cię sparaliżować, wokół ciebie wznosi się duchowa siła, rozpraszająca wątpliwości, oświetlająca ścieżki, rozwiązująca niewidzialne węzły, które wiążą twoją duszę z przeszłością. Jesteś wspierany. Temu wyborowi, który wydaje się tak samotny, w rzeczywistości towarzyszy legion światła. Anioły prowadzą cię stanowczo i z miłością, dając ci znać, możesz zaufać temu, co czujesz. Możesz zaufać sobie. Ukochana istoto światła, anioły chcą przemówić do ciebie bezpośrednio i z miłością. Mówią, zaszedłeś tak daleko z odwagą. Zniosłeś ciche próby, stawiłeś czoła wewnętrznym burzom, których nikt inny nie widział. Tyle razy się podnosiłeś, nawet ze znużonym sercem. A teraz stoisz przed portalem. Punktem zwrotnym. Decydującym momentem, który został przygotowany za kulisami twojego istnienia. Ten wybór, który pojawia się przed tobą, nie jest przypadkowy. Jest częścią twojej ścieżki ewolucji. A anioły szepczą, nie bój się zmienić, oderwać, uwolnić się od tego, co już ci nie służy. Często najważniejsze decyzje w naszym życiu nie opierają się na tym, co logiczne czy bezpieczne, ale na tym, co rezonuje z naszą wewnętrzną prawdą. Aniołowie pytają, spójrz odważnie na to, co odkładałeś. Masz już odpowiedź. W głębi duszy zawsze wiedziałeś. Ale teraz musisz zaufać. Może ta decyzja wiąże się z opuszczeniem jakiegoś miejsca, zakończeniem związku, powiedzeniem tak powołaniu, rozpoczęciem czegoś nowego. Może wymaga wiary, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. Ale wiedz jedno, aniołowie otwierają drogę. Drzwi otworzą się w chwili, gdy powiesz, wybieram zaufanie.
Mówią, to, czego boisz się stracić, zostanie zastąpione czymś nieskończenie większym. To, co czujesz, że może pójść nie tak, będzie podtrzymywane przez boskie światło. A to, co wydaje się teraz boleć, stanie się żyzną glebą dla rozkwitu Twojego przeznaczenia. Zobacz znaki. Czas ucieka nie jako zagrożenie, ale jako przypomnienie, że Twoja dusza nie chce już czekać. Chce żyć. Wybierać. Świecić. Nie ma błędu, gdy postępujesz zgodnie z prawdą. Nawet jeśli się potkniesz, aniołowie cię podniosą. Nawet jeśli nadejdzie ból, przyjdzie on, aby oczyścić, a nie zniszczyć. Dziś musisz wybrać, pozostać tam, gdzie jesteś, kierując się strachem, czy iść naprzód, nawet bez ryzyka. Gwarancje. Aniołowie mówią ci, nie ma gwarancji poza miłością, wiarą i wewnętrzną odwagą. Wszystko inne to iluzja. A dziś ta zasłona iluzji znika z twoich oczu. Proszą cię, abyś przypomniał sobie, kim jesteś. Ze wszystkiego, co przezwyciężyłeś. Nie jesteś mały. Nie jesteś zagubiony. Jesteś istotą boską, silną i gotową wziąć odpowiedzialność za swoją drogę. Ta decyzja? Ona wszystko zmieni. A aniołowie zapewniają cię, będzie na lepsze. Dusza wyczuwa, kiedy nadszedł czas, by działać. I jesteś w tej właśnie chwili. Wszystko wokół wydaje się na ciebie naciskać i być może czekasz na cud z zewnątrz. Ale aniołowie mówią, cud zaczyna się w tobie, kiedy zdecydujesz się nie odkładać dłużej swojej prawdy. Byłeś duchowo przygotowany na tę chwilę. Wszystko, przez co przeszedłeś, ból, straty, cisza, wątpliwości posłużyło, by cię ukształtować, wzmocnić twoje wewnętrzne światło. Teraz to światło musi oświetlić nową ścieżkę, która zostanie ujawniona dopiero po twojej decyzji. Nie bój się rozczarować innych. Decyzja, którą musisz dziś podjąć, to wybór między byciem wiernym sobie a dalszym zaprzeczaniem sobie, by zadowolić świat. Anioły zapewniają, lojalność wobec własnej duszy jest mostem do prawdziwego spokoju.
Nie jesteś tu po to, by spełniać oczekiwania innych. Jesteś tu, by wypełnić swoją misję. I tak, czasami ta misja zaczyna się od dość, dość, wybieram sam. Wsłuchaj się w ciszę, którą anioły tworzą teraz wokół ciebie. Poczuj wibrację, która cię ogarnia. Mówią, wszystko się ułoży w chwili, gdy podejmiesz tę decyzję z odwagą i wiarą. Nie czekaj dłużej. Czas strachu minął. Nadszedł czas działania. Być może się boisz. Boisz się wybierać i popełniać błędy. Boisz się stracić to, co pozostało. Boisz się samotności i niewiedzy, co będzie dalej. Anioły rozpoznają twój ból. Ocierają twoje niewidzialne łzy i kładą teraz dłonie na twoim sercu. Mówią, jesteś silniejszy, niż myślisz. Jesteś kochany, chroniony i prowadzony na każdym kroku, nawet gdy wszystko wydaje się ciemne. Widzieli cię, gdy chciałeś się poddać. Byli przy tobie, gdy nikogo innego nie było. Szeptali ci do ucha, gdy płakałeś w ciszy nocy. Wytrzymaj jeszcze trochę. Nadchodzi punkt zwrotny. A ten punkt zwrotny jest dziś. Ta decyzja, która wydaje się tak trudna, jest w rzeczywistości wyzwoleniem. To ponowne połączenie się z tym, kim naprawdę jesteś. To koniec cyklu strachu i początek cyklu ekspansji. Ból, który czujesz, jest prawdziwy, ale nie definiuje tego, co cię czeka. To, co definiuje twoją drogę teraz, to wybór, którego dokonasz dzisiaj. Wybierz sercem, a anioły zrobią resztę. Dzisiaj otrzymałeś jasne, bezpośrednie i pełne miłości przesłanie od aniołów. Wezwali cię do świadomości, do odwagi, do przebudzenia twojej prawdy. Przypomnieli ci, że życie toczy się tu i teraz, a decyzja, która tak bardzo cię prześladuje, jest w rzeczywistości bramą do wyższego przeznaczenia. Jesteś gotowy. Jesteś prowadzony. Jesteś bezpieczny.
Anioły idą z Tobą. I bez względu na to, co stanie się po Twojej decyzji, wszystko będzie trzymane przez boskie ręce. Zaufaj. Właściwy wybór to ten, który przybliża Cię do Twojej prawdy. I musi zostać dokonany dzisiaj. Oddychaj. Czuj. Działaj. Jeśli to przesłanie poruszyło Twoje serce, polub ten film, udostępnij go każdemu, kto Twoim zdaniem potrzebuje go dziś usłyszeć i zasubskrybuj kanał. Razem budujemy społeczność światła, wiary i uzdrowienia. A jeśli czujesz w duszy pragnienie wsparcia tego dzieła, kliknij przycisk super dziękuję poniżej i wpłać do dwudziestu dolarów. Twoja darowizna pomoże szerzyć przesłania miłości i nadziei tysiącom innych dusz na całym świecie. Niech anioły otaczają Cię światłem, a Twoja dzisiejsza decyzja niech będzie błogosławiona. Amen.